Cześć, jestem Ola, mam 11 lat, chodzę do 6B i dzisiaj chciałam Wam zaprezentować jedną z moich ulubionych książek pod tytułem Percy Jackson i Bogowie Olimpijscy.
Powieść została napisana przez Ricka Jordana. Książka jest podzielona na 3 sagi po 5 części. Według mnie najlepszą sagą jest ta pierwsza, więc to na niej się skupię. Uważam tak dlatego, że autor używa tam słów i sformułowań skierowanych do ludzi mniej więcej w moim wieku. Wynika to również z tego, że główny bohater jest nastolatkiem i wypowiada się w pierwszej osobie, dzięki czemu możemy poznać jego subiektywną ocenę na temat sytuacji, w jakiej się znajduje. W piątej klasie omawialiśmy mitologię. Każdy narzekał i jęczał, że jest nudna. No ale <laughs> no zrozummy. Trudne teksty, które są napisane starym językiem, no bywają nudne, nie oszukujmy się. Nikt nie mógł do końca zapamiętać wszystkich mitów. Ja wszystkich też nie, ale miałam taką pomoc, że rok wcześniej przeczytałam Percy'ego Jacksona. Już w tytule mamy zawartą informację o bogach olimpijskich i dzięki czemu dowiadujemy się, że będą oni w książce. Autor fajnie wplata mitologię w świat teraźniejszy. Na przykład Dionizos, bóg imprez i wina, próbuje oduczyć się picia alkoholu i pije dietetyczną kolę. Jak widać, wszystko zależy od interpretacji książki. Powieść rozgrywa się na dużej przestrzeni czasu. Każda część to 1 lub 2 lata życia głównego bohatera. Wszystkie części są ze sobą powiązane. Warto dlatego zwracać uwagę na szczegóły, które mogą się przydać w zrozumieniu następnych wydarzeń. Część książek została zekranizowana, ale według mnie to zupełnie nie przypomina książek. <sighs> To pewnie dlatego, że okej, nie można znaleźć idealnego aktora, który oddaje opis, który jest w utworze, ale zmieniając już charakter i sam przebieg wydarzeń, mieszając części ze sobą, ludzie, którzy czytali tę książkę, odnoszą wrażenie, że to zupełnie co innego. Cóż, ja nic nie mam do filmów na podstawie książek i jakichś innych filmów. Ja bardzo lubię filmy, ale w tej książce radzę używać wyobraźni.
W tym filmie nie chodziło mi tylko o to, żeby pochwalić się książką, którą przeczytałam i zachęcić Was do przeczytania jej również, ale też do pokazania Wam, że książki wcale nie są takie złe.
Wyobraźni.
Wystarczy tylko wybrać coś, co jest odpowiednie dla czytelnika. Mam nadzieję, że mi się to udało.